Zawodniczka AKS Promień została pierwszą osobą w historii klubu, która zdobyła medal Mistrzostw Europy. Do Polic przywiozła brązowy medal. Mistrzostwa Europy do lat 15 odbywały się w podwarszawskim Centrum Sportu Raszyn. Policzanka zajęła piąte miejsce w dwuboju oraz zdobyła brązowy medal za podrzut.
Good lift, Oliwia Styczyszyn, Poland, first clean and jerk.
Swój start oceniam na dobry. Może nie wyglądał tak, jak byśmy chcieli z trenerem, w sensie no nie do końca poszło to po naszej myśli, ale myślę, że i ja, i zarówno trener jest szczęśliwy, że udało nam się wystartować, jak i zdobyć medal. Są zdobyte nowe doświadczenia, wrażenia i wyciągniemy wnioski ze startu i pokażemy najwyższy poziom na Mistrzostwach Polski w tym roku.
Ladies and gentlemen, we are about to award the medals for the clean and jerk portion of the competition.
Policzanka zmierzyła się z zawodniczkami z Ukrainy, Włoch i Szwecji. W polickim klubie trenuje od 3 lat.
Presenter, Mr.
Jest wielokrotną medalistką Mistrzostw Polski.
Giovanni Polla, Italy. Third place, 81 kilograms, Oliwia Styczyszyn, Poland.
Przygotowania były dość ciężkie. Ponad miesiąc czasu nie było mnie na miejscu. Trenowałam cały czas w systemie treningowym 2-1, dwa treningi na zmianę z jednym. Teoretycznie czas wolny był tylko w niedzielę, ale to nie zawsze, bo w niedzielę również zdarzało nam się trenować, także przygotowania były ciężkie i naprawdę solidne.
W październiku Oliwia Styczyszyn wystartuje w Mistrzostwach Polski.